Hej, hej, witajcie w nowym vlogu. Jest poniedziałek. W weekend byliśmy nad morzem. Jest przepiękna pogoda, tak jak Wam mówiłam, moją ulubioną porą roku. Oj, coś tu. O, tak może będzie lepiej ze światłem. Moją ulubioną porą roku to jest schyłek lata i taki przełom lata i jesieni. Właśnie koniec września, koniec sierpnia, początek września, jeszcze jak jest taki ładny wrzesień, ale też październik, później jak ta pogoda się robi taka bardziej deszczowa i liście są żółte, to po prostu to jest moja ulubiona pora roku. Też wszystkie takie miłe wydarzenia w moim życiu mi się kojarzą właśnie z taką pogodą. Znaczy może nie wszystkie, ale mam dużo... Czekajcie, bo tu ktoś do mnie pisze na dużym komputerze i muszę to wyciszyć. No co jest z tobą? Dlaczego ty się nie chcesz? Dobra. I bardzo, bardzo lubię ten okres. No i teraz byliśmy właśnie na weekend w Jastarni, jak widzieliście w poprzednim vlogu. No i dzisiaj chciałam jak najszybciej w ogóle wstać i nagrać dla Was tego vloga, gdyż nagrywałam dla Was vloga tylko właściwie w piątek, gdyż wyjechaliśmy z Łodzi w piątek, dojechaliśmy tam wieczorem, byliśmy tam pierwsi, bo przyjeżdżaliśmy tam z grupą znajomych, część mieszkała z nami i no, oni dojeżdżali tam wieczorem, czy już w nocy bardziej i potem już przestałam nagrywać, bo jak wiecie, po prostu nie nagrywam, no nie nagrywam znajomych, nie nagrywam bliskich i tak dalej. No i przyjechaliśmy w piątek, poszliśmy sobie na rybkę i to wszystko widzieliście we vlogu. No i potem w sobotę było spotkanie z Wami. No i to było takie bardzo spontaniczne, jakby przy okazji tego, że po prostu tam byliśmy i był event na plaży. No i Tomek mówi, weź, zrób może, wrzuć, napisz, że jesteś i wiecie co, ja Wam wiele razy mówiłam, że nie chcę robić spotkań, nie chcę robić spotkań z fanami, jak to część, <clears throat> przepraszam, youtuberów mówi, bo tak jak Wam mówiłam, ja nie chcę mieć fanów i nie mam fanów, tylko mam widzów, mam ludzi, którzy mnie lubią, ale to jest na takiej, wiecie, to jest, ma być taka relacja partnerska, a nie, ja się nie czuję tutaj gwiazdą, czy nie wiem jak to powiedzieć, no jakby Chcę mieć ludzi, którzy mnie lubią oglądać, tak? Tyle w tym temacie. No i też nigdy jakoś tak nie wiedziałam, jak to zrobić, nie wiedziałam, no nie wiem, po prostu jakoś też, wiecie co, to też jest tak, że wy mówicie, że na przykład czasami się wstydzicie podejść albo do mnie zagadać, ale to jest tak, że to działa w obie strony, że ja też, no nie znamy się i ja też czuję się taka trochę zawstydzona, skrępowana i wiecie, staram się, żeby to wszystko wypadło jak najfajniej, jak najmilej, ale dla mnie to też jest no może nie jakiś ogromny stres, bo to nie jest tak, że jakoś, nie wiem, stresuję się tymi ludźmi bardzo, no ale to jest zawsze jakaś taka sytuacja pewnie dla obu stron miła, ale nie do końca komfortowa, no bo to jest tak jak, nie wiem, gdzieś wchodzisz na imprezę i siedzi w pokoju 20 osób i nikogo nie znasz, to nawet jak wszyscy dla ciebie są mili, ty jesteś miła dla nich, wszystko jest okej, no to czujesz przynajmniej na początku jakieś takie lekkie zawahanie, o, w ten sposób. No i słuchajcie, po prostu nie mogłam się doczekać, aż nagram wam tego vloga, bo jestem no tak naładowana pozytywną energią, jestem tak, nie wiem, po prostu to mi naprawdę to, że was spotkałam, a wiadomo, że też gdzieś tam ludzi spotykam pojedynczo cały czas, ale jakoś to mnie tak podbudowało pozytywną energią, bo przyszły naprawdę no świetne, świetne osoby, i dziewczyny, i kobiety, i takie miłe, mądre, inteligentne, ładne, fajnie ubrane. No naprawdę po prostu serce rośnie, kiedy was widzę i to jest tak, że wiecie, no czasami po prostu to, co się dzieje na YouTubie, nie tylko u mnie na kanale, ale i nie tylko w Polsce, generalnie w internecie powiedzmy, to czasami sprawia, że można zwątpić w ludzi i na pewno <laughs> wiecie, o co mi chodzi. I część po prostu jakichś zachowań w internecie to nie jest nawet hejt, bo hejt to jest nienawiść, tak? To jest takie szerzenie nienawiści, ale część jest takich zachowań, które wynikają z chamstwa, z braku dobrego wychowania, ze wścibstwa, z niedouczenia. I po prostu to czasami sprawia, że naprawdę można się, no, można stracić wiarę w ludzi, tak? Czasami, no i to nie trzeba być youtuberem, ale po prostu moi znajomi czasami mówią, że wchodzą na jakieś, nie wiem, przypadkowe forum, zdjęcie pod artykułem i czytają komentarze, to im ręce opadają i wy na pewno też tak macie, tak? Więc i ja zawsze to powtarzam, że to nie, bo ludzie mi piszą, no musisz robić tak jak my chcemy, bo to dzięki nam odniosłaś sukces i to dzięki nam masz to, co masz i masz robić tak jak my chcemy. Ja zawsze odpowiadam, że to nie jest tak, że dzięki wam, tylko dzięki ludziom, którzy mnie wspierają, którzy mnie lubią oglądać.
Tak, to dzięki nim na YouTube, na sukces, no nie wiem, jakby wszystko to, co mi się udało zrobić na YouTubie, to mam dzięki tym ludziom, nie dzięki wszystkim ludziom, którzy mnie oglądają, tylko tym ludziom, którzy mnie wspierają i po prostu było cudownie Was spotkać. Naprawdę dziękuję wszystkim, każdej osobie za to, że przyszła. Słuchajcie, na początek w ogóle przyszło dwóch chłopaków, co po prostu mnie i mega zdziwiło, ale też mega ucieszyło i to było w ogóle takie wow, naprawdę fajnie. I wy chyba przyjechaliście z Gdańska, o ile pamiętam, z Gdańska albo z Gdyni. Jeden, słuchajcie, chłopak został wysłany przez swoją dziewczynę Olę, którą pozdrawiam. Na rowerze przyjechał z chałup, bo mu napisała, że jest spotkanie i dała, czy tam poprosiła, żeby kupił pocztówkę i żebym ja coś napisała, nagraliśmy snapa i w ogóle i było bardzo miło, pogadaliśmy chwilę. I w ogóle wielki kciuk w górę i no za takiego chłopaka właśnie ze znajomymi potem rozmawiałyśmy, dziewczyny się pytały swoich chłopaków, czy oni by przyjechali na rowerze, gdyby, nie wiem, jakaś ich ulubiona, nie wiem, gwiazda, czy ktoś od kogo by chcieli, z kim chcieliby, nie wiem, zdjęcie, spotkanie, czy cokolwiek, to czy by pojechali. I nie wszyscy panowie powiedzieli, że tak. Także po prostu wielki plus dla twojego chłopaka. No i w ogóle było super miło. Część osób też widziałam, że chyba, nie wiem, wstydziła się podejść. Była jedna dziewczyna, którą też serdecznie pozdrawiam, już zaobserwowałam Cię na Instagramie, bo mi skomentowała, że sprzedaje kostki Rubika na deptaku w Jastarni i skomentowała mi to chyba w piątek i wzięłam sushi i tam, wiecie, nie, ja tak nie mam, że jakoś tak, wiecie, na bieżąco, nie wiem, czytam komentarze i siedzę z tym telefonem non-stop. I dopiero wieczorem, jak wróciliśmy do domu, już było koło tam chyba, nie wiem, 10 czy nawet później i przeczytałam ten komentarz i wzięłam nawet sushi, żeby się przejść z nią przywitać, ale już było zamknięte to stoisko. No i następnego dnia właśnie było to spotkanie. I potem, idąc też tym deptakiem tam wieczorem czy po południu, podeszłam właśnie do tego stoiska i powiedziałam, że przyszłam się przywitać, że widziałam komentarz i ona mówi, że była nawet na plaży, ale wstydziła się podejść. Także słuchajcie, no ja wiem, że wy się, wiecie, ja też nie wiem, jakbym się zachowała, jakbym, nie wiem, zobaczyła kogoś znanego czy kogoś, kogo lubię, to ja wiem, że to nie jest takie komfortowe i takie, wiecie, no rozumiem to, ale tak jak mówię, nie, w ogóle nie bójcie się, nie wstydźcie się, jest mi zawsze bardzo miło i naprawdę super, naprawdę super, po prostu jestem i w ogóle dostałam od was słoniki, dostałam dwa słoniki i lwa. No i było tak fajnie, było super śmiesznie i super pozytywnie. No i naprawdę serce mi urosło i było was przemiło po prostu spotkać.
Zawsze też właśnie mam takie zastrzeżenie do takich tego typu spotkań, że jak jest tak dużo osób, to nie ma jakoś tak możliwości, żeby dłużej jakoś porozmawiać. Z paroma osobami miałam okazję gdzieś tam dłużej pogadać, wymienić się opiniami i tak dalej, a no część osób tylko tam podeszło na chwilę, no bo niestety tak jest, że no fajnie by się było spotkać w jakimś tam mniejszym gronie i no i mieć jakby więcej tego czasu dla siebie, więc no nie wiem, będę się starała jeszcze zorganizować kiedyś jakieś spotkanie, może to jakoś inaczej tak zorganizować, żebyśmy mieli więcej możliwości na takie interakcje między sobą, ale no naprawdę jestem super w ogóle podekscytowana i nie wiem, naprawdę, już nie będę po raz piąty pewnie albo dziesiąty powiem, że bardzo miło było Was spotkać i dziękuję każdej osobie, która przyszła i dziękuję Wam wszystkim, którzy mnie oglądacie, nawet jeżeli nie komentujecie, nie subskrybujecie, ale ja wiem, że jest Was bardzo dużo, że mnie wspieracie, bardzo dużo osób ogląda naprawdę każdy mój film albo każdy mój vlog i dziękuję Wam za to bardzo, bardzo, bardzo. Tak, tyle. A słuchajcie, nad morzem była piękna pogoda, było tak gorąco. Jak w piątek poszliśmy się przejść po plaży i właśnie, nie wiem, była chyba 22, to było tak ciepło, że ja byłam dokładnie w takiej koszulce i nie potrzebowałam 5 bluz i było <laughs> ekstra. Co się rzadko zdarza na półwyspie, tak? I pogoda była przecudowna. Na tyle była przecudowna, że nie wiem, czy widzicie, zobaczcie, o, proszę bardzo. I słuchajcie, to było tak, że ja przyszłam tam na plażę jakoś chyba o 10:00, zjedliśmy coś w tym barze, który stał na plaży i siedzieliśmy przy takich stolikach, które nie miały zadaszenia, więc cały czas słońce. Potem było spotkanie z wami. No i posmarowałam się kremem tylko przed wyjściem z domu. A potem chyba 3 czy 4 godziny cały czas stojąc na słońcu, w ogóle się już tym, bo w ogóle też byłam jakoś tak mega zaoferowana tym spotkaniem z wami, żeby z każdym się przywitać i podejść i porozmawiać i w ogóle. Więc no, poza tym wy tam byliście, no i też jakoś oczywiście nie myślałam o tym, żeby iść się smarować kremem i słuchajcie, po prostu tutaj widać, ale na twarzy, a ja zawsze wam mówię, że nie opalam twarzy, nie opalajcie twarzy, bo się twarz starzeje i pielęgnacja najważniejsza i ochrona przed starzeniem się i słuchajcie, po prostu tak mam tutaj od okularów wszystko zjarane. Tutaj też, no widzicie, po prostu masakra, nie róbcie tak jak ja. Ja zawsze, wiecie, mega o to dbam, mega się smaruję filtrami, żeby się tak nie spiec, ale też słońce było mega ostre, naprawdę.
No i właśnie widzicie, nie róbcie tak. No ale to też dlatego, że mówię, że jakoś tak ani nie było czasu i też za bardzo byłam właśnie przejęta tym spotkaniem. Także bardzo fajny weekend w ogóle nad morzem. Naprawdę ja nie pamiętam, żeby nad polskim morzem była taka super pogoda. Też było fajne to, że to już był ostatni weekend wakacji, więc nie było też tak dużo ludzi, nie było takiego tłumu, wiecie, nie było parawan przy parawanie na plaży. Tylko już było tak, trochę było takie opustoszałe to miasto. No i to też od razu inaczej, bo ja nie lubię takich tłumów i chociaż i tak było sporo ludzi. No dobra, to tyle Wam chciałam dzisiaj powiedzieć, tak się z Wami przywitać. Nie wiem, czy jeszcze dzisiaj będę coś więcej nagrywać, czy nie, więc jakbym już dzisiaj nie nagrywała, to jakby co, widzimy się jutro, ale jeszcze postaram coś się dzisiaj powlogować, ale muszę tutaj ogarnąć sporo rzeczy. Oczywiście, wiecie, pranie walizki rozpakować, bo wczoraj w ogóle korki były takie tragiczne, wracaliśmy, naprawdę trasa była straszna, no bo ostatni weekend wakacji wszyscy wracali, więc wróciliśmy bardzo późno, bardzo zmęczeni po bardzo długiej, takiej męczącej trasie. Więc jak przyszliśmy, to tu wszystko tylko po prostu zostawiliśmy na podłodze i tyle. I teraz leży i czeka, żeby to ogarnąć. Więc ja idę się zabierać, jeszcze muszę Wam jeden film nagrać, bo oczywiście nagrałam, a mi mikrofon wysiadł i więc jeszcze jeden film muszę Wam nagrać i jakby co, to odezwę się później, jak nie, to widzimy się jutro standardowo o 9:30. Buziaki. Okej, poszłam na zakupy, bo nie mamy prawie nic w lodówce, więc żeby coś było dzisiaj na obiad, to będzie food haul. I tak, słuchajcie, kupiłam dwie paczki krewetek, gdyż była jakaś promocja, że dwie paczki, chyba wtedy zamiast jedna kosztuje 14, to tak to kosztuje zdychę, jak kupujemy dwie. Chyba coś takiego, a no one mogą leżeć w zamrażalniku, więc luz. A ja często jem. Koperek. Zobaczcie, co znalazłam. Śmietanę do mizerii. Już Wam opowiadałam, że Tomek wydziwia, że chce i jogurt, i śmietanę 18 za słodka, 12 za kwaśna i tak dalej. I patrzę, że jest, słuchajcie, do mizerii. A wiecie, jak to działa na mężczyzn? Jak jest napisane do mizerii, to znaczy, że tylko to jest jedyna odpowiednia śmietana i ta będzie <laughs> dobra. Więc mam nadzieję, że ta 10% śmietana zaspokoi wymagania jego kubków smakowych. Troszkę się nabijam, no ale tak, kupiłam śmietanę do mizerii, kupiłam zwykłą śmietanę. Kupiłam 4 takie piękne brzoskwinki i 2 jogurty greckie, żeby mieć na śniadanie jogurt z miodem i z brzoskwinią. Młodą włoszczyznę, gdyż będę robić zupę pieczarkową.
I tu właśnie do tego jeszcze cebulę. Kupiłam dużego kalafiora, bo mam zamiar zrobić wegańskie kotlety mielone z jadłonomii. Tomkowi kupiłam mięso mielone zwykłe, namielone. Jedno awokado, pieczarki. Tu kupiłam trochę tych, ja uwielbiam koktajlowe pomidorki, jem je cały rok. A te żółte to już w ogóle uwielbiam, bo rzadko się je spotyka i teraz akurat były, więc sobie kupiłam trochę. Kupiłam figi. Pamiętacie, jak w zeszłym roku często robiłam koktajle z figami? Nie wiem, czy one dopiero teraz się pojawiły, dopiero się zaczął sezon, czy ja tego nie widziałam, zapomniałam, czy co. W każdym razie zobaczyłam, że są świeże figi i kupiłam i na pewno będę sobie robić koktajl z bananem, z mlekiem sojowym i z figami. Kupiłam rukolę i wiecie co? Wzięłam taką sałatkę i to jest ser mozzarella, pomidorki koktajlowe i grzanki. Tam jest chyba jeszcze taki mały sosik. I tak w sumie nie spojrzałam, ile to kosztuje, a teraz patrzę na paragonie, że 7,50, więc... Ale niech będzie. I kupiłam jeszcze bagietkę i to cały mój haul i nastawiam zupę. Włoszczyznę na wywar i żeby już się zupa robiła, bo jestem mega głodna, zaraz Tomek wróci i żebyśmy mieli co zjeść, także kończę. Pieczary się smażą, tu się wywar gotuje.
To jest lew.
No nie wiem, to miało być takie, wiesz, artystycznie, żeby ładnie wyglądało.
Ja myślę, że to jest lew.
Dobrze, to jest lew. Więc taka zupka, do tego jeszcze będzie bagietka i idziemy jeść. Chciałam Wam jeszcze pokazać nowe słonie do kolekcji, bo na spotkaniu dostałam od widzek. Tutaj jest ten wielki słoń, którego kupiłam w TK Maxie. Tu jest słoń od znajomych, którzy byli w Tajlandii, nam tajskiego słonia przywieźli. A tutaj jest słoń też od znajomych, którego dostaliśmy na kolacji zaręczynowej. A tutaj jest, w ogóle się śmieję, że to jest takie jak Pokemony są, na przykład miejskie, nadmorskie, to to jest słoń morski. To dostałam takiego, drugiego dostałam takiego malutkiego, zobaczcie. Słodziak taki mały. I tutaj jeszcze do tego słonia był, w ogóle zobaczcie w jakiej pięknej torebeczce kaszebę. I tutaj jest <laughs> no pokaż. Wiecie co, mam zrąbany trochę ten fokus. Nie wiem, czy pokażę. Pokażesz, czy nie pokażesz? Za mały chyba jest. Tu jest taki lew. Ale ja go sobie gdzieś schowam albo położę na biurku, bo ja wiem, że Kicia mi to zrzuci tutaj. Chodząc tego małego też stąd zabiorę. Właśnie, może sobie na biurku położę. O, więc tutaj sobie będą mieszkać. To jest mój trąbek od Tomka. O, i dziękuję jeszcze raz. Już jest wieczór, wykąpałam się, jak widzicie, albo i nie, bo to jest dziwne światło. Mam maseczkę, chcę być na głowie, na twarzy. To jest Nuxe Crème Fraîche de Beauté. Maseczka mega nawilżająca.
Mega nawilżająca, bardzo fajna, delikatna maska właśnie, szczególnie po takich kąpielach słonecznych, to bardzo dobra, ona nawilża i relaksuje i można już ją też nakładać pod oczy. Ja już mam resztkę, może na jeszcze jedno użycie mi starczy, ją skończę, ale to jest bardzo, bardzo dobra w ogóle seria cała z Nuxa i ten produkt, także Wam polecam. Ja uciekam, idę spać, bo padam <laughs> ze zmęczenia i widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa, pa.